Turcja wyjdzie z NATO, a wstąpi do BRICS-u. Szokująca wizja przepowiednia jasnowidza Jackowskiego dotycząca Turcji. No tak naprawdę to powinno budzić obawy także nas tutaj w Polsce, bo to by była naprawdę przerażająca sprawa dla nas tutaj w Polsce w kontekście bezpieczeństwa, no też siły sojuszu, jeśli chodzi o NATO. Dzisiaj na temat wizji przepowiedni jasnowidza Jackowskiego, jednak o tym wszystkim w dalszej części tego filmu. Na samym początku, jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem, kliknij także w dzwon, a dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. Wejdźcie też na mojego fanpage'a na Facebooku, zalajkujcie go, link do tego fanpage'a znajduje się w opisie tego filmu. No właśnie, dzisiaj na temat szokującej wizji przepowiedni jasnowidza Jackowskiego. Pamiętajmy, że to nie jest stan faktyczny. Tak, to jest wizja przepowiednia jasnowidza Jackowskiego. Póki co Turcja jest w NATO, nic nie zanosi się na to, żeby Turcja opuściła NATO. Rzeczywiście pojawiły się informacje w przestrzeni medialnej, że Turcja jest zainteresowana przystąpieniem do BRICS-u, ale jest zainteresowania, natomiast nic poza tym, tak, nie ma oficjalnej daty, kiedy Turcja miałaby przystąpić do BRICS-u, więc taki jest stan faktyczny. Natomiast Jasnowidz Jackowski mówi w ten sposób: Turcja będzie chciała wyjść z NATO, a wstąpić do BRICS. Że tutaj no tak, stan faktyczny też jest taki, że Erdogan ostatnio straszył Izrael wojną. Tak, zresztą to jest ciekawe, bo to się wiąże z pewną wizją przepowiednią jasnowidza Jackowskiego, która może się zrealizować, gdzie jasnowidz Jackowski mówi w ten sposób, że Turcja wystrzeli pierwsze rakiety, dwie rakiety polecą w kierunku innego państwa. Kto wie, czy te rakiety Turcja nie wystrzeli w kierunku czy te rakiety Turcja nie wystrzeli w kierunku Izraela. Kolejna sprawa, tutaj tureckie Ministerstwo Spraw Zagranicznych porównało Benjamina Netanyahu do Adolfa Hitlera. Będę już tutaj mówił dokładnie tak, z II wojny światowej. No, muszę powiedzieć, mocne tak naprawdę oskarżenie, ale to jest fakt. Turcja, tak, a więc Ministerstwo Spraw Zagranicznych Turcji porównało Benjamina Netanyahu do Adolfa Hitlera, tak, a więc tutaj postaci no, niechlubnej z II wojny światowej, tak, człowieka, który tutaj rozpętał II wojnę światową. No jeżeli pojawiają się takie informacje i to MSZ po prostu podaje, znaczy wiadomo, Benjamin Netanyahu nie jest człowiekiem świętym, no to jest oczywista sprawa, widzimy, co się dzieje, jeśli chodzi o strefę Gazy, to jest oczywista sprawa, tak? Tylko pamiętajmy, że to mówi Ministerstwo Spraw Zagranicznych, a więc dyplomacja, a tutaj po prostu gdzie jest język dyplomacji i tak dalej, no to są po prostu bardzo mocno ostre słowa, tak? Teraz kolejna sprawa, ja tutaj absolutnie nie bronię Izraela, bo ja nie jestem ani po jednej, po drugiej stronie, to co robi Izrael też jest złe, niedobre, po prostu dużo ofiar śmiertelnych i tak dalej, tak?
Także tutaj to wszystko jest po prostu, tam tylko może pokój przynieść, tak, coś racjonalnego, to tylko po prostu pokój na Bliskim Wschodzie, nic innego, tak, ani zwycięstwo jednej, ani drugiej strony nie będzie tutaj sukcesem, tak. Tutaj Jasnowidz Jackowski mówi w ten sposób, bo też była kwestia tego właśnie, że Turcja praktycznie, tak, a więc Erdogan straszył Izrael tym, że może Izrael zaatakować. I tutaj Jasnowidz Jackowski właśnie mówi w ten sposób, że Turcja działa w imieniu dwóch innych państw arabskich, które czują się zagrożone i prawdopodobnie może tutaj chodzić o Iran, że Turcja działa w imieniu dwóch innych państw arabskich, które czują się zagrożone. No i prawdopodobnie jednym z tych państw może właśnie być Iran. Tak, że Turcja i Chiny chcą, interweniują w sprawie Izraela, właśnie w sprawie praktycznie tej Palestyny, tak, strefy Gazy, tak, a więc nie tylko Turcja, ale także Chiny. No i teraz kwestia tego właśnie, jakby Turcja wystąpiła z NATO, Turcja jest drugą czy trzecią siłą militarną w NATO, przystąpienie do BRICS-u, a BRICS może się z czasem przekształcić w sojusz militarny. Tak, czyli tak potężna siła militarna wyniosłaby się, po prostu opuściłaby NATO, przeniosłaby się do BRICS. No właśnie, tak, to byłoby duży praktycznie zmiany na tej arenie międzynarodowej. Pytanie, czy tak rzeczywiście będzie, tak? Czy na przykład, no <laughs> tylko z drugiej strony Turcję znając, to Turcja chce być wszędzie jedną nogą, tak? Jedną nogą w Europie, jedną nogą w Azji, jedną nogą po prostu wśród krajów arabskich, jedną nogą po prostu mieć poparcie właśnie Chin, czy mieć dobre relacje z Chinami, tak i tak wszędzie praktycznie, tak, te akcenty rozkładać chce Turcja. Więc ja bym się nie zdziwił, gdyby Turcja wstąpiła do BRICS-u, a nie wystąpiła w NATO, tak? Nie wystąpiłaby z NATO, tak? Wcale bym się nie zdziwił po prostu znając to, bo pewnie inne państwo to postąpiłoby na takiej zasadzie, a wolimy pójść do BRICS, bo teraz będzie lepiej, BRICS to jest przyszłość, a wystąpiliby z NATO. A Turcja właśnie nie, chce być i tu, i tam, i tu, i tam praktycznie, tak? No pytanie, czy to jest możliwe? No ciężko po prostu powiedzieć, tak? Dopóki BRICS nie będzie sojuszem militarnym, to tak naprawdę wiele państw może tylko protestować przeciwko tego, że Turcja byłaby w BRICSie. Jeżeli BRICS by się przekształcił w sojusz militarny, no to wtedy Turcja musiałaby się pewnie opowiedzieć, tak? Albo jest w BRICSie. Być może ten sojusz militarny w BRICSie inaczej by się nazywał, ale załóżmy BRICS, sojusz, albo Turcja jest w BRICSie militarnym, tak? I ekonomicznym, albo po prostu jest NATO. Natomiast według jasnowidza Jackowskiego Turcja będzie chciała wyjść z NATO, a wstąpić do BRICS. Tylko pytanie też jest takie, kiedy to nastąpi? Czy na przykład najpierw Turcja wyjdzie z NATO, a potem przystąpi do BRICS-u? Czy najpierw Turcja wstąpi do BRICS-u, będzie oburzenie, a w międzyczasie wystąpi z NATO, tak? Pytanie też jest inne, czy Turcja w jakiś sposób nie zostanie wyrzucona przez pozostałych członków NATO? Bo jeżeli doszłoby do wojny na Bliskim Wschodzie, załóżmy po prostu Turcja zaatakowałaby Izrael, z pomocą Izraelowi przyszłyby Stany Zjednoczone i co doszłoby do wojny bratobójczej pomiędzy sojusznikami NATO, Stany Zjednoczone kontra Turcja?
No właśnie. I wtedy pozostałe państwa członkowskie w NATO mówią: hola, hola, my się na to nie zgadzamy. Mówimy nie, czerwona kartka dla Turcji, chcemy ją wyrzucić. Dlaczego Turcja walczy z Amerykanami, tak? A Turcja powie, my nie walczymy z Amerykanami, tylko po prostu w kontekście wojny na Bliskim Wschodzie z Izraelem, przez to, co zrobi Izrael, tak? A że Stany Zjednoczone wspierają tutaj Izrael, to już jest inna sprawa. No i to wszystko, no to jest jeden wielki tygiel, kocioł, to wszystko po prostu komplikuje, tak? A też może być taka sytuacja, że na przykład, pewnie tak będzie, tak, że Izrael od razu nie dostanie wsparcia, jeśli chodzi o wojska ze strony wojska amerykańskie, tylko na przykład dostawy sprzętu wojskowego i tak dalej. Zresztą Izrael na pewno się do tego przygotował, do wojny, tak. Była też taka wizja przepowiednia jasnowidza Jackowskiego, że Izrael szykuje się na dużą wojnę długotrwałą, więc jest na to przygotowany. Tak, pewnie po prostu te wojska sięgnąłby Izrael dopiero bardzo późno, tak, pomoc taką, żeby Izrael powiedział do Amerykanów, przyślijcie nam żołnierzy, bo nam już po prostu brakuje tutaj żołnierzy na froncie, tak. No więc ja muszę powiedzieć, że to na pewno by pozmieniało bardzo mocno, dużo by to pozmieniało. Nie tylko to, że oni te państwa, Turcja by wyszło, to a inne państwa by powiedziały, no jak teraz Turcji nie ma w NATO, to po co na przykład? Nasza obecność jest bezsensowna, bo my już się nie czujemy tak mocno. To też nie oznacza, że Turcja była najsilniejszym, tak? No ale jeżeli tak kluczowe po prostu państwo by odeszło, tak? To na przykład inne państwo też by się z tego wycofało. Załóżmy Francja, tak? A inne państwa wtedy powiedziały, no jak Francja i Turcja nie są w NATO, to my też z tego rezygnujemy i wtedy mógłby posypać sojusz, tak? Więc to nie jest tylko że wyjście jednego dużego państwa, bo wyjście tego dużego państwa może zapoczątkować też wyjście innych państw, tak? Albo na przykład inne państwo będące w NATO powie, a my mamy interesy z Turcją, tak? I musimy wyjść po prostu, bo nie chcemy być poszkodowani w tej sytuacji, tak? No więc, no jestem ciekawy, czy to się rzeczywiście zrealizuje. To wszystko dzisiaj. Pozdrawiam, stawcie suba, trzymajcie się.